Marjusz Zaruski. Sonety żeglarskie. Fregata. Fregata wielka, piękna, od lądu odbiła. Pełnią skrzydeł swych białych, żeglując na morze. Co za kolos potężny! Jaka straszna siła podniesioną jej piersią morską głębię porze. Grube liny, kotwice, olbrzymie jej reje wszystkim burzom się zdają urągać zuchwale. O, tych masztów wyniosłych morze nie rozchwieje, nie strzaskają ich gromy, nie dosięgną fale. Płyną szumy nad morzem wichrów wielką rzeką. Coraz wyżej kark wznoszą pieniące się wzgórza, zbitem stadem bezmyślnie pędząc na skraj świata. Co za punkcik tam widać daleko, daleko? Co chwila niknie w głębiach i znów się wynurza? Listek z drzewa zerwany? To wielka fregata. Czytał Bogdan Dmowski.